Gaming cały czas rozpala serca i umysły zarówno graczy, jak też inwestorów. No i właśnie w dniu dzisiejszym chciałbym porozmawiać z naszym wyjątkowym gościem, pan Jacek Dębowski, prezes zarządu Ovid Works. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam, miło mi.
Wyjątkowy gość, bo wyjątkowy czas. Spółka niedawno debiutowała na newconnect i panie prezesie, jakie są pańskie odczucia? Jak pan widzi ten cały debiut, który się odbył, można powiedzieć dosłownie przed chwilą?
No tak jeszcze ciężko powiedzieć, prawda, bo dopiero minął jeden dzień, od kiedy de facto ruszyliśmy, bo pomimo, że mieliśmy jakby debiut teoretycznie wcześniej, no to zainteresowanie było tak duże, <laughs> że wstrzymali, że giełda wstrzymała. No ale już ruszyła i jest dalej duże zainteresowanie, no to ciężko mówić cokolwiek innego niż same pozytywne rzeczy. No. Jak wchodzi się na giełdę i ludzie chcą inwestować w spółkę i wierzą, że robi na tyle ciekawe projekty, że będzie się rozwijać, no to jest super, no to jest potwierdzenie tego, że warto było może pracować tyle tych lat. Mam nadzieję, że kolejnym potwierdzeniem już niedługo będzie metamorfoza, która się ukaże. Więc ogólnie bardzo pozytywnie bym podsumował jest. Patrzę na to wszystko, aczkolwiek czekam, aż się trochę tak, już jeszcze minie parę dni i jestem ciekawy, jak to wszystko gdzieś tam wyląduje.
No właśnie, 12 sierpnia będzie premiera Metamorphosis, o którym pan zresztą wspomniał. Gra jest o tyle ciekawa i interesująca, że zainspirowana jest twórczością Franza Kafki. Sama gra rozgrywa się z perspektywy pierwszej osoby, czyli insekta, w którego wciela się ta osoba. Czy mógłby pan nieco więcej powiedzieć odnośnie samej gry, bo tutaj osoby, które na pewno posłyszały po raz pierwszy o tej grze, na pewno oczywiście większość z nas słyszała, ale te osoby, które po raz pierwszy usłyszały, na pewno są ciekawe, cóż to jest za gra, na czym ona będzie polegać.
No gra jest rzeczywiście dosyć wyjątkowa. Zresztą <laughs> zanim zaczęliśmy ją robić, to poświęciliśmy trochę czasu na badania nad narracją w takiej skali, powiedzmy sobie właśnie mikro, razem z NCBR-em. Więc to był trochę proces, zanim doszliśmy do tego, jak właściwie chcemy opowiedzieć tę historię i co właściwie za historię chcemy opowiedzieć, bo jakby metamorfoza była inspiracją dla bohatera, to jest fajny bohater, gracze wcielają się w Gregora Samsę, czyli obchoźnego sprzedawcę, który jest osobą niezwykle ambitną, jeśli chodzi o swoje możliwości sprzedażowe, dba o swoją rodzinę i tak dalej, natomiast niespełniony ma swoje jakieś tam, nie jest do końca spełniony, można powiedzieć. No i on się zmienia w tego robaka i to jest taka trochę podróż Gregora przez ten świat, który jest inspirowany no już nie tylko metamorfozą, ale w ogóle prozą, Franza Kafki, która nam się bardzo podoba i która jest na tyle absurdalna, że też fajnie się nadaje do gier. Jest też ponadczasowa, więc fajnie można do tego pisać dialogi. Więc ogólnie ta podróż to jest to, co chcemy opowiedzieć w Metamorfozie, a opowiadamy to poprzez ręcznie malowane krajobrazy, poprzez mechaniki znane bardziej może z platformówek, czyli skakanie. Nasz robak może chodzić po wszystkim, co nie jest sufitem i też nie jest wybranym tam materiałem takim bardzo śliskim. Co daje nam niesamowite możliwości poruszania się po fascynującym świecie, bo wszystko jak jest większe, to też jest niesamowicie, zmienia się, inaczej jest to postrzegamy. No i jest to podróż właśnie, powiedzmy sobie, po części taka platformowa, po części będziemy spotykać różne postaci na swojej drodze, które będą miały jakieś problemy, które będziemy mogli, czasami musieli, czasami mogli pomóc im rozwiązać. Jednocześnie ucząc się trochę więcej o tym, co tam się dzieje w tym świecie, kim my jesteśmy <laughs> i czy uda nam się wrócić do ludzkiej postaci.
Na samym początku właśnie wspomnieliśmy, że jest to zainspirowana gra prozą Franza Kafki. Natomiast jakie były właśnie główne takie Państwa inspiracje skąd w ogóle może pomysł na tego typu grę?
Oryginalnie to był pomysł mojego wspólnika, współzałożyciela Jacka Chojeckiego na film. <laughs> Gdzieś tam później w dyskusjach przerodził się w pomysł na grę, która później też jeszcze się bardzo wiele razy zmieniła z oryginalnego pomysłu. Jakbym opowiedział, jak ta gra miała wyglądać 5 lat temu, to powiedziałbym, że to zupełnie trochę inna gra. Natomiast nasze założenia zostały te same. Tak, chcieliśmy zrobić grę inspirowaną światem Kafki, wyjątkową, która opowiada ciekawą historię i w którą fajnie się gra przy okazji. I te założenia nie zmieniliśmy i wydaje mi się, że te wszystkie zmiany, które robiliśmy po drodze, to bardzo fajnie wpłynęły na grę. No i tak, zachęcam wszystkich do <laughs> wishlistowania i do kupienia, jak już wyjdzie.
A jeżeli chodzi o Państwa jakieś obecne pomysły, czy też właśnie projekty, które Państwo realizują, jak również też chcą realizować w najbliższym czasie, to jakich nowych możemy spodziewać się pomysłów?
To wydaje mi się, że już takim najbardziej oczywistym byłby Nemesis. Wypuściliśmy trailer niedawno. Gra jest w bardzo wczesnym etapie rozwoju. Ten trailer to taki bardziej teaser, który towarzyszył Kickstarterowi. Natomiast to jest gra, na której bardzo się koncentrujemy. To jest razem ze studiem Awaken Realms, które we Wrocławiu robiło planszówki, teraz już robi też gry komputerowe, nie tylko z nami. Pracujemy nad grą multiplayer, która będzie się opierać na mechanice zdrajcy, czyli cała gra będzie zachęcać graczy do tego, żeby pomagali sobie przetrwać w trudnej sytuacji, natomiast będzie też stwarzać możliwość wbicia tak zwanego noża w plecy i I ta mechanika, jak ją zaimplementować w tym świecie kosmicznym, bo Nemesis jest grą już bardziej odbywającą się w kosmosie, to jest to, nad czym pracujemy, powiedzmy sobie właśnie wspólnie z Awakenami we Wrocławiu. Natomiast projektem tutaj w Warszawie, oprócz tego, że jeszcze pewnie będziemy jakieś patche wysyłać do Metamorfozy i tak dalej, no to jest Interkosmos 2, który jest kontynuacją Interkosmosu jedynki, natomiast jest taką duchową kontynuacją, bo się dzieje już w latach bliżej roku 2000, trochę tam jest o Millennium Bugu, zmieniliśmy mechaniki tej gry, natomiast to też należy się jej raczej spodziewać w przyszłym roku. I jeszcze może tak dodam, że ta gra Interkosmos, jak ktoś będzie sobie patrzył na pierwszą część, no to myślę, że estetyka to jest dosyć dobra wizytówka tego, jak to może wyglądać. Natomiast będzie można grać już z drugą osobą i chcemy również umożliwić granie bez hełmu VR. Także oczywiście gra jest stworzona na VR, natomiast już chcemy umożliwić, żeby jednak każdy mógł sobie tam zobaczyć, jak się lata w kosmosie.
No właśnie, a co zaskoczy wszystkich graczy Interkosmos pierwszej części, co zaskoczy ich w drugiej części? Czy są jakieś takie wątki, czy bardziej rozbudowane?
To mogę powiedzieć, bo
Tak?
nie mogę powiedzieć, bo ich nie zaskoczy wtedy, no przecież.
Mhm. A czy jakieś nowe spojrzenie się pojawiło w tej drugiej części?
Ale
Jakieś może są jakieś takie wątki, które mógłby Pan na przykład poruszyć, czy jakieś elementy wystąpiły w pierwszej części, które bardziej zostały rozwinięte, czy może jakieś inne właśnie spojrzenie co do samego właśnie tutaj jakby całej planszy gry?
tak, no powiedziałbym, że Interkosmos to są, z jednej strony jest to historia, z drugiej strony estetyka i z trzeciej strony mechaniki. Jeśli mówimy o historii, no to zmienia się, oczywiście zmienia się setting, będzie więcej aktorów, będzie więcej możliwości decydowania, co się dzieje. Jeśli mówimy o stronie artystycznej, to zmieniamy w ogóle klimat. Mamy już tutaj lata właśnie bardziej 2000 rok. To wciąż jest powiedzmy mocno industrialny wygląd, ale to już się trochę zmienia. No ale najważniejsze to jest gameplay, prawda? I tutaj największe zmiany największych zmian należy oczekiwać. Chcemy, żeby gracze mieli znacznie większy wpływ na to, co mogą robić z kapsułą niż w pierwszej części, no bo tam po prostu trzeba było wylądować. Tutaj jakby scenariusz tego lotu jest troszkę bardziej skomplikowany i gracze też będą mieli więcej wpływu na to, jak kapsuła się zachowuje. No, oczywiście musimy też my do końca zrozumieć, jak możemy pomóc graczom, żeby ta gra na przykład nie była takim faktycznym symulatorem, gdzie coś, żeby cokolwiek móc zrobić, musi minąć 3 godziny, a z drugiej strony, żeby w miarę rzeczywiście, żeby było takie poczucie, że jest się faktycznie tym astronautą w kosmosie. To powiedziałbym, że na każdym polu będą różnice i mam nadzieję, że tak do tego zmierzamy, tak? Mam nadzieję, że nam się to uda osiągnąć.
A proszę powiedzieć, z pańskiego punktu widzenia, obserwując różnego rodzaju trendy na rynku właśnie gamingu, obserwując też na pewne wymogi ze strony samych graczy, czy widzi Pan jakąś tendencję, czy też jakieś pewne trendy, w którym obecnie zmierzamy, jeżeli chodzi o gaming? Pytam się, czy obecnie gracze przede wszystkim jakby stawiają na odpowiednią grafikę, stawiają na realizm, czy może są nieco znużeni światem czy to fantasy, czy science fiction, wybierają bardziej gry osadzone w takiej rzeczywistości, z którą mogą się sami identyfikować. Oczywiście wiem, że tutaj nie ma jakby jednoznacznej takiej odpowiedzi na to pytanie, bo każdy jest inny, ale tak jak Pan obserwuje przez lata, jak ten rynek się zmienia, to czego tak naprawdę oczekuje współczesny gracz? Czy w ogóle jest Pan w stanie tak nawet postarać się odpowiedzieć na to pytanie z własnej perspektywy?
No postarać się oczywiście mogę, natomiast tak jak pan mówi, no to jest dość trudne pytanie. Moim zdaniem największą różnicą rynku dzisiejszego z rynkiem powiedzmy wcześniejszym jest taka powiedzmy sobie rozwarstwienie trochę rynku. On się poszerza, jakby coraz więcej ludzi gra w gry komputerowe, ale też poszerza się wiek ludzi, którzy grają. I mam wrażenie, że powoli tworzą się <clears throat> już tak naprawdę bardziej widocznie rynki takich dojrzałych graczy i graczy takich, którzy po prostu chcą sobie popykać w coś kolorowego. I oba te rynki już teraz są jakby słuszne. Tak jak kiedyś się robiło gry tylko dla dzieci, to miało sens, no to teraz i przy tym dzieci to też oczywiście nie mówię tutaj nie tylko o ośmiolatkach, tylko to trzeba, to różnie też można kategoryzować, prawda? To może być też młodzież na przykład. I dzięki temu wydaje mi się, że plus z drugiej strony mówimy też o bardzo dużej grupie ludzi, tak? I nawet jak sobie myślimy o takich grach jak Grand Theft Auto 5, które jest jakimś w ogóle kosmosem, jeśli chodzi o sprzedaż i to jest najlepiej sprzedający się chyba entertainment kiedykolwiek, który się sprzedał, nie wiem teraz, dawno nie patrzyłem, ale tam pewnie z 80 milionów już egzemplarzy się sprzedało. No to dalej mówimy, jak sobie policzymy, ile jest graczy na Steamie, tam 200-300 milionów, później jest ponad 100 milionów konsol Sony, PlayStation 4, już nie mówię o starych graczach, Xbox i tak dalej, no to mówimy też o jakimś tam, o grze, którą niby wszyscy grali, a ja tak nie wszyscy grali, tak więc gdzieś tam na koniec uważam, że dla każdego, że jest fajny rynek, dlatego że dla każdego może się znaleźć odbiorca i to nawet w takiej dużej, dużej ilości, prawda? Nie trzeba zaraz nisza, nie, to już nie mówimy teraz o 1000 ludzi. I to powoduje, że można eksperymentować z grami. Mi się wydaje, że to, czego gracze najbardziej teraz oczekują, to jeśli gra powtarza znane schematy, to oczekują jakości i może jakiegoś dobrego twista, bo głównie teraz nowe konsole, no to grafika, tak 4K, super streamowanie tam nie wiem ilu klatkach, a z drugiej strony oczekują jakichś tam nowych funkcjonalności związanych z multiplayerem, z tym, że świat może, dużo więcej można liczyć w świecie i dużo więcej może być zależności pomiędzy sobą, więc są możliwe takie gry właśnie jak Battle Royale i tak dalej. I wydaje mi się, że przez to, że dużo starszych osób gra, takich bardziej dojrzałych, to jest bardzo duże miejsce na wszelkiego rodzaju gry związane z narracją i opowiadaniem historii.
Także tak mówię, no nie ma takiej według mnie prostej odpowiedzi, ale to są te trendy, które ja obserwuję.
Czyli coraz więcej nowych graczy się pojawia, zarówno tych, którzy jeszcze parę lat temu w żaden sposób nie grali, nie korzystali z tych gier, chociaż mieli takie możliwości. Mówię tutaj oczywiście o pewnej jakby grupie starszych graczy i obecnie oni coraz bardziej interesują się tymi grami. I czy te osoby może...
No i młodzi
Tak?
przepraszam, młodzi gracze wracają.
Tak, tak. Natomiast czy ci starsi gamerzy, którzy pojawiają się, którzy jeszcze te 20 lat temu nie grali, nie korzystali z gier, to czy widać, że oni jakby celują w pewnego rodzaju gry, jakby są konsumentami gier, których po prostu nie było te 20 lat temu, czy tu jest tak całkowite zróżnicowanie?
Ja myślę, że to jest głównie kwestia percepcji, chociaż to oczywiście jest totalnie moja subiektywna opinia, bo tutaj jest naprawdę już ciężko powiedzieć, ale wydaje mi się, że to jest kwestia percepcji i tego, że gry są postrzegane jako mainstream coraz bardziej. To już nie jest coś, co się robi w piwnicy albo się robi tylko jak się przygotowuje do lekcji, bo jak się przygotowuje do pracy, to przecież kto ma czas na gry. I już nie ma takiego ostracyzmu i teraz jak ktoś powie, że gra w gry, to się pewnie parę osób z Open Office'u odezwie, znaczy tam z biura, że też może w to grają, a nie tam cisza i ktoś się spojrzy, to za geek, prawda? Więc to mi się wydaje, że jak twój znajomy gra, czy twój kolega, czy nie wiem, syn zachęcił ciebie, żebyś coś spróbował i ty to grasz, nagle to okazuje się, że jest fajne, opowiesz kumplowi w pracy i to nie jest żaden wstyd. To wydaje mi się, że to jest sposób na to, że znaczy to jest też poniekąd powód, że coraz więcej takich osób gra w gry komputerowe, tak? Takich jak może już ja, <laughs> trzeba mnie zaliczać do tej grupy.
Zaczęliśmy oczywiście od spółki Ovid Works, przeszliśmy też, można powiedzieć, przez szerokie trendy gamingu. Chciałbym tak na zakończenie zamknąć też właśnie wracając do naszej jakby korowej tematyki, czyli spółka Ovid Works. Z pańskiego punktu widzenia, co wyróżnia właśnie Ovid Works, co wyróżnia państwa gry, co można znaleźć w państwa grach, czego nie znajdziemy nigdzie indziej?
No, nasze gry, naszym założeniem takim największym i to, z czym chcieliśmy, jak tworzyliśmy spółkę, to jest tworzenie gier, które opowiadają fajne historie, ale jednocześnie w które fajnie się gra, tak? I to jest takie, pewnie każdy, kto robi gry, gdzieś tam na koniec w głowie ma, że chciałby, żeby ich gra była responsywna i żeby ładnie wyglądała i żeby jeszcze była ciekawa, natomiast dla nas rzeczywiście to jest bardzo istotny punkt. Myśmy na przykład przy Metamorfozie, która zaczęła się jako głównie opowiadania wynikające z literatury, czyli oczywiście wyszliśmy z historii. Bardzo tutaj nasz lead programmer Dużo zdziałał w silniku Unreal Engine, spowodowało, że tym robakiem strasznie fajnie się chodzi po tych ścianach, na to normalnie silnik nie pozwala i to naprawdę był długi proces dochodzenia do tego, jak to ma działać, żeby to naprawdę fajnie się w to grało, więc ten cel naprawdę nam przyświęca i wydaje mi się, że to jest taka rzecz, którą będziemy pilnować i którą pilnujemy we wszystkich naszych grach. To samo było widać w Interkosmosie, mam nadzieję, że to samo będzie widać w Nemesisie. Natomiast inną taką rzeczą, która wydaje mi się, że nas wyróżnia, jest pasja naszych ludzi. Oczywiście ja sam nie pracowałem wcześniej w żadnym studiu growym, więc ciężko mi powiedzieć. Natomiast pracowałem w różnych firmach, no i widzę, jak ludzie podchodzą do pracy i widzę, że tutaj ludzie, którzy do nas przychodzą, chcą z nami dalej pracować od lat. I jakby ten zespół, czy jakby taki klimat, który spowodował, że te gry nasze powstają i mają kształt taki jak dzisiaj, gdzieś tam dalej się utrzymuje u nas i jakby nowe osoby dołączają do tego. Więc wydaje mi się, że ten inspiracyjny zespół to jest rzecz, która bardzo ma przed sobą fajną przyszłość.
Panie prezesie, bardzo panu dziękuję za tę rozmowę i oczywiście przypominamy wszystkim, że już 12 sierpnia premiera gry długo oczekiwanej Metamorphosis, która powstała i zainspirowana twórczością samego Franza Kafki.
Dziękuję.
Raz jeszcze dziękuję. Pan prezes Jacek Dębowski, prezes zarządu Ovid Works, był moim Państwa gościem.
Dziękuję bardzo.